No, cześć. Odcinek ten nagrywam od tygodnia, ponieważ, jak mówiłam w pierwszym odcinku, chciałam, żeby w tle tego podcastu było słychać moje konie. Jak jedzą, jak oddychają, jak pierdzą, jak sikają, bo one zazwyczaj to robią w boksie. I zgodnie z tym założeniem muszę to robić wieczorem. Nie rano, ponieważ rano mam głos po prostu jakby... Po prostu mam paskudny głos rano, gorszy niż aktualnie. No i wieczorem też mam więcej czasu. No i jestem sobą zawiedziona, a raczej swoją pamięcią i stwierdzam, że chyba czas zacząć brać po prostu tabletki na pamięć albo jakieś witaminy, ponieważ zapominam. Zapominałam od tygodnia, żeby to nagrać. Więc po prostu klap, klask dla mnie, gratulacje. No ale udało się. Jest godzina 19. Koni nie ma w boksie, bo jest za jasno, żeby już je ściągać. Więc jedyne, co możecie usłyszeć, to muchę, która lata mi nad uchem i którą zaraz po prostu trzepnę. Ale powiedzmy sobie o końskim rasizmie, czyli ziemniaki i kuce tlenu nie potrzebują. Ogólnie rzecz biorąc, to nigdy, naprawdę nigdy nie rozumiałam ludzi, którzy dzielą innych na lepszych i gorszych. I o ile wiem, że lubimy porównywać, kto jest fajniejszy, ładniejszy, o tyle, o ile jest to tylko w naszej głowie i nie wychodzi poza nią, to okej, dla mnie spoko. Ale publiczne gadanie, odnoszenie się, że ktoś jest od kogoś lepszy, bo ma ładniej wyprofilowaną twarz, jest no durne. Bo czy ktoś z nas wybrał sobie taki ryj, jaki ma? No nie, no nie, sorry, no nie. Ja sobie takiej patelniastej twarzy nie wybrałam. No ale no taką mam i taką akceptuję. Akceptuję siebie i swoją patelniastą twarz. I mimo, że jeżeli komuś bardzo, ale to bardzo nie pasuje lico, to może sobie walnąć jakieś poprawki, ale i tak jego geny będą nosiły tą oryginalną twarz. W końskim świecie jest tak samo. I niestety, ale do kupy czasu słyszę, że konie zimnokrwiste to do życia potrzebują tylko miejsca do srania i owsa do żarcia. A kuce to nawet tego nie potrzebują. I jak mnie to irytuje. Nie przeklnęłam, spodziewaliście się przekleństwa pewnie. Ha, widzicie, zaskoczyłam was. Koniowate, nieważne jakiej wielkości, rasy czy gatunku, są zbudowane z tych samych komórek. Na tej samej zasadzie działają ich funkcje życiowe i tak samo potrzebują ruchu, innych koniowatych, żywienia, witamin i minerałów. Trudne słowo. O ile dzikie koniowate same muszą o siebie zadbać, o tyle te udomowione Są skazane na łaskę bądź niełaskę człowieka. I nieraz spotkałam się z opinią, że ziemniaki to nic nie robią, więc owiec i stanowisko im wystarczy, a kuce to prymitywy, przez co można je karmić słabiej niż konie gorącokrwiste. Myślę, że totalnie nie muszę wam tłumaczyć, dlaczego tak nie jest, więc nawet nie będę próbować. Następną petardą jest niechęć do leczenia, ani do robienia kopyt. I to nie zawsze właściciele nie chcą w momencie, w którym wejdziecie, jeśli sobie wejdziecie na OLX, na dział sprzedaży koni, to tam nie trudno, naprawdę nie trudno jest znaleźć konie z zaniedbanymi kopytami. Ale zdarzają się kowale i weterynarze, które tych koni, czyli kuców i ziemniaków, robić nie chcą. Bo po co? Toć to w sporcie chodzić nie będzie. Po co inwestować? O ile kowali czasem rozumiem, bo często zdarza się, że właściciele nie zadbają o nauczenie koni podawania nóg, przez co nawet w poskromie ciężko jest takie konie zrobić, co jest z ich strony bardzo nieprofesjonalne, ze strony właścicieli. O tyle weterynarze już totalnie nie rozumiem. Ponieważ weterynarz powinien stać w obronie zdrowia zwierząt, w obronie zasad dobrostanu, więc gadanie, że nie przyjadę, bo to na rzeź idzie, po co leczyć, jest totalnie durne. I to cały ten odcinek nie jest zmyślony. Spotykam się z ludźmi, którzy mają takie problemy i z racji, że ja nigdy się z czymś takim nie spotkałam, to stwierdziłam, że was uświadomię. A to jest dziwne, że ja się z tym nie spotkałam, naprawdę, bo ja 4 lata siedziałam w stajni hodowlanej, gdzie były głównie ziemniaki. Powtórzę. Każdy koń potrzebuje odpowiednio dobranej diety, odpowiedniej ilości ruchu, kontaktu z innymi końmi. Każdy koń po prostu potrzebuje, by zostały wobec niego zachowane zasady dobrostanu. Jak te zasady wyglądają? Co to jest? Omówimy sobie następnym razem. Kiedy nie wiem, bo mogę zapomnieć nagrać odcinek. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za wysłuchanie. Życzę Wam miłego dnia, jaki by nie był, czy jedziecie do pracy, czy do szkoły, czy po prostu tak sobie słuchacie w ramach odprężenia. Życzę Wam naprawdę miłego dnia. Na razie.